Ludzie się modlą o pieniądze, nie o zdrowie. Wróć, modliłem się o pieniądz, nie o zdrowie. W lato brałem dwa łyki, puszczałem w obieg. Za blokami z chłopakami mała spowiedź. Czy nas to ukształtowało, czy rozbiło? Czy znieczulałem się po to, żeby miłość czuć? Na dachu otwieraliśmy białe wino. Tyle myśli w głowie, że nie mogłem zaznać snu.
Pierdolony pająk.
Wciąż mam to w sobie, gram na sobie, gram, bo mogę zrobić projekt, który zmieni im myślenie. Zrobić projekt, który spieliśmy w marzenie. Mieć wyjebane, co o tym pomyślisz. To już wizja, a nie hajs i korzyści. W lato na balkonie paliliśmy bata. Powietrze miało zapach jak zielona herbata.
Kurwa, zajebiste.
To, co zostało mi po lecie, to piegi, chociaż przecież wyblaknąć zdążą zanim. To, co zostało mi po lecie, to piegi i nic więcej, wyblakną zanim lato przyjdzie.
Ej, dojebane. Dopierdolone.
To, co mam po latach, to smak tamtych dni. Na wylot znam to życie, nie potrzeba nam menu. Na wylot znam ulicę, mogę
Ja pierdolę, gawronek w klipie. No way. Ej, zajebisty, zajebisty kurwa numer.
menu. Na wylot znam ulicę, mogę śmigać bez ID. Widziałem wiele złych twarzy, byłem jedną z nich. Wydamy to życie na DVD. A, wydamy to życie za duże fee. Dlaczego mam wrażenie, że coś we mnie wyblakło? Czemu kochałem, a teraz brzydzi mnie to miasto?
Sprawdź AG robić to, co chce.
I refren w ogóle pojebany. Kto to w ogóle wyprodukował, kurwa? Zajebiste. Atutowy, Lochlek, zajebiste, kurwa. Dojebane, dojebany numer. I klip też bardzo fajny.
Wyblakną zanim lato
O kurwa! To jego dziewczyna jest w ciąży?
Wyblakną zanim lato przyjdzie.
O kurwa. O kurwa. Zajebiste. W sensie, kurwa, fajny, w ogóle zajebisty numer i gratulacje też, ale...